W poprzednim materiale poruszaliśmy kontrowersję związaną z tym, że na materiale Kamila widzowie doszukali się korzystania z tablic rejestracyjnych innych samochodów. Sam Budda mówił, że zrobił tak tylko i wyłącznie na terenie prywatnym, ale możemy zobaczyć fragment, który sugeruje, że jednak auto poruszało się po drodze publicznej, posiadając nie swoje tablice, co jest oczywiście przestępstwem zagrożonym karą więzienia. Widzowie doszukali się również ciekawego powiązania, a konkretnie chodzi o tablicę na niebieskim Fordzie, które to jest tablicą samochodu, który to mogliśmy zobaczyć na kanale MGP, co spowodowało wiele spekulacji, czy panowie nie współpracują nadal przy realizacji kolejnej loterii. I na pierwszy rzut oka faktycznie sprawa wygląda mocno podejrzanie, a widzowie zadają sobie pytanie, skąd tablice samochodu MGP znalazły się na aucie z najnowszej loterii. Lecz w tym momencie warto sprostować fakt, że Budda odkupił prawdopodobnie wspomnianego Golfa, o czym informował na swoim kanale w roku 2022.
Golf 8R. Golf, który ma na swoim koncie już grubo ponad 100 tysięcy przejechanych kilometrów. Golf, który jest już bardzo zmęczony. Golf, z którym nie wiem co dalej, ale na chwilę obecną stoi sobie tutaj i czeka na swoje przeznaczenie, ze względu na to, że już pracownicy nim nie jeżdżą.
Jednak pod teorię odkupienia nie zgadza się chronologia, ponieważ Budda przytaczany materiał publikował w roku 2022 w listopadzie, a MGP pokazywał Golfa u siebie w roku 2023 w lipcu i fajnie, jeżeli Budda ustosunkowałby się do tej informacji. Faktem jest to, że poruszanie się autem po drodze publicznej z innymi numerami rejestracyjnymi jest przestępstwem. Według szalonego reportera można wykluczyć również informacje, które to padły na jego temat z ust Krzysztofa Stanowskiego. Szalony nagrał materiał, do którego Was odsyłamy, w którym to odpowiada na zarzuty postawione przez dziennikarza, a jednym z głównych zarzutów, o którego to wątpliwości mówił sam Stanowski, był ten odnośnie wjazdu na Ukrainę, gdzie szalony reporter udał się na Ukrainę i pokazał, że takiego zakazu teoretycznie nie ma. Oczywiście drugą kwestią jest fakt sprawdzenia takiego zakazu, jak i sporej korupcji, jaka ma miejsce na Ukrainie. Jednak nie wyklucza to faktu, że szalony może mieć w tej sprawie rację. Często powtarzaną kwestią przez Stanowskiego był fakt, że szalony nie napisał do niego na wiadomość prywatną odnośnie rzekomego przyjmowania pieniędzy od PiSu. Jednak jak pokazał on w swoim filmie, takie wiadomości mailowo czy na Twitterze wysyłali, do czego Stanowski się nie odniósł.
Maile na oficjalne podane weszło, Kanał Zero, oznaczał w pytaniach na Twitterze, to nic. Krzysio mówił, że to ja powinienem był na privie na Twitterze napisać, to on by odpowiedział przed tym naskiem. Jeszcze nie zapomniał dodać, że powinno być o 12:19 we czwartek. To wtedy by odpisał, ale wszystkie inne zapytania do niego nie trafiały, on miał to w dupie. Więc Krzysztofie, dlaczego przed publikacją tego filmu nie zwróciłeś się do mnie z pytaniem? Dlaczego nie skontaktowałeś się, gdzie była to twoja pierwsza uwaga i apel do nas? Jak można publikować materiał, nie kontaktując się z osobą, o której się ten materiał robi?
Istnieje prawdopodobieństwo, że wybrane kanały komunikacyjne po prostu nie trafiały do Stanowskiego przez natłok wiadomości. Dlatego prosił on o kontakt w rozmowie prywatnej, gdzie panowie wcześniej już ze sobą pisali. Niewątpliwie pisanie to jedna z pasji szalonego reportera. Tak to przynajmniej przedstawił Stanowski, pokazując liczne listy do wymiaru sprawiedliwości. Pokazanie pisma mocno wskazuje na to, kto jest ich autorem i w jakich sprawach pisał. Lecz sam szalony nie pamięta, aby coś takiego w ogóle miało miejsce.
No, fajna manipulacja, tylko wiesz co, po pierwsze, ja absolutnie nie pamiętam, żebym takie listy pisał. Żyłem, na których ja zeznawałem. Ja jeszcze raz mówię, nie przypominam sobie takiego listu. A jeżeli nawet była to jakaś gra procesowa, którą ustaliłem z adwokatem, nie przypominam jej sobie, to mam do niej święte prawo. Ja sobie mogę pisać do prokuratury co chcę, włącznie z tym, że będę okna mył przez następny rok.
Z jednej strony szalony mówi, że nie pamięta, aby pisał listy, z drugiej wspomina o manipulacji. To właśnie ten fragment mocno zapadł widzom w pamięć i to do niego często się odnoszą, wskazując nieścisłość w zrealizowanym materiale. Kolejnym zarzutem jest to, że Stanowski ma popierać tylko duże i poważne przestępstwa, a przynajmniej tak to miało wybrzmieć według szalonego reportera w jego nagraniu.
Krzysztofie, jesteś jednak osobą, która popiera osoby popełniające przestępstwa, tylko te grube przestępstwa. Śmiejesz się tutaj, zarząd mafii pruszkowskiej. Nie znałem cię z tej strony,
Jednak słowa Stanowskiego widzowie mogli zrozumieć na dwa sposoby. Pierwszy to ten wspomniany przez Szalonego, a drugi to ogólna nieudolność Tomasza Matysiaka, nie wychwalając przy tym poważnych przestępstw, a samego faktu słabego wykonania nawet takich czynów. Newralgicznym punktem była sprawa mamy Szalonego Reportera, która to w czasie omawianych wydarzeń miała mieć poważne problemy ze zdrowiem, a według Stanowskiego Szalony miał ją wciągnąć w różnego rodzaju przekręty. Lecz jak się okazuje, mama Szalonego również nic takiego nie pamięta.
którą właśnie rozmawiałem wczoraj i mama nie pamięta za bardzo tego, żebym ja podrobił coś. Na pewno nie miała absolutnie nigdy, jestem tego pewien, najmniejszych. Żadnych zarzutów nie miała statusu podejrzanego i tak dalej. To jest oczywiste, że to miałem ja. Ale natomiast mówi, że tak, znowu jej wstyd wyjść na miasto, bo teraz mówią, że mam tego syna, który ją do kryminału podobno. Mówi: Tomek, przecież tak nie było, ja nie pamiętam, ale faktycznie wstyd mi teraz wyjść na miasto, teraz jesteś osobą publiczną, wszystko wraca. A moja mama, tak jak sam powiedziałeś, jest bardzo schorowana. Serdecznie ci za to, Krzychu, dziękuję.
Szalony obarcza Stanowskiego tym, że wciągnął do sprawy jego rodzinę, przez co ta ma mieć wiele nieprzyjemności oraz kłopotów. Podczas całej afery został poruszony temat jazdy pod wpływem alkoholu, co nie zostało do końca sprostowane, do czego ta sprawa się odnosi. Na co szalony reporter odpowiedział i przedstawił całą sytuację, jak miała ona według niego wyglądać.
Bo wiem, że on o to dopytywał i podobnie jak ja teraz, to samo uważa, że najebany kierowca to w dupę po prostu i to jest morderca za kierownicą. Tak, miałem taki incydent, byłem za to skazany. Specjalnie to znalazłem w karcie karalności w roku 2005. Nie wjechałem, opowiem całość, bo zaraz Krzysiek powie, że nie powiedziałem, jaki kolor samochodu.
To powiem, że ja nie wjechałem w ogóle na drogę publiczną. Było tak, że była po prostu bójka, w której ja nie pamiętam, czy uczestniczyłem, czy nie. Przyjechała policja pod klubem PIK w Świdniku, żeby już było wszystko jasne, zaraz kod podam i wszystko. I PESEL ludzi, którzy tam uczestniczyli, żeby Krzysiek nie miał, że ja nie jestem kurwa uczciwy. I policja po interwencji w tej bójce powiedziała, a czyj to samochód stoi nieprawidłowo zaparkowany. Stał po prostu sobie krzywo, nie na stanowisku. Powiedziałem, mój. A oni, no to przestaw, bo scholujemy. Ja mówię, nie, ponieważ wypiłem parę piw, będąc w owym klubie, z którego zszedłem. Nie pamiętam, czy uczestniczyłem, czy przyglądałem się w tej bójce. A oni powiedzieli, przestaw, wiemy, przejedziesz pół metra, jest okej. No i tak, idiotą byłem. Wsiadłem, przestawiłem, a panowie zapraszamy.
Według słów Tomasza Matysiaka miał on zostać wyrobiony przez policję, a jazda pod wpływem alkoholu miała wynikać z przestawienia auta na parkingu. Jednak nie wspomniał on o tym, jak zostało mu to udowodnione oraz jak został zmierzony poziom alkoholu we krwi. I nie pokazał żadnego dowodu na taki przebieg sprawy. Jednym z najmocniejszych zarzutów w stronę Szalonego Reportera było to, że ten miał ogłosić upadłość konsumencką, aby zoptymalizować swoje zaległości u dłużników. Sam Stanowski mocno dał znać, że jest temu przeciwny, a sąd nie powinien tego uznać. Jednak w dniu publikacji Stanowskiego miał zostać wycofany wniosek o upadłość. Nie wiemy, czy miało to miejsce przed czy po publikacji filmu oraz jak to wypada w ujęciu czasowym.
Przed kliknięciem publikuj mogłeś sprawdzić. Wycofałem tą upadłość. Wycofałem tą upadłość. W dniu publikacji twojego filmu jest wycofana. Złożyłem wniosek o wycofaniu tej upadłości. Rozliczę się w tym momencie z syndykiem za wykonaną przez niego pracę, czyli zebraniu tych długów do kupy. W tym momencie mam swojego pełnomocnika, który to za mnie robi i jak się spotkamy kolejny raz, bo mam nadzieję, że to się nie kończy, ten serial będzie trwał, Krzysztofie, więc jak ty nagrasz, ja nagram. Następny raz, teraz mogę się wylegitymować tym, że złożyłem wniosek do sądu, żeby tą upadłość sąd unieważnił.
Oczywiście nie zabrakło również szpilek w stronę Krzysztofa Stanowskiego i wytykania mu różnych nieprzyzwoitych zachowań. Szalony wspomniał o słabych żartach podczas październikowej afery, przedstawił zarzuty odnośnie prowadzenia portalu Weszło, jak i doboru partnerów oraz wątpliwe źródło posiadania biletów na mecze, podczas gdy te nie były już dostępne.
Kolejne screeny. Macie strona weszła.com i zakładka bukmacherka. Podczas obowiązywania tej ustawy mam na przykład wstąp do klubu Weszło. Specjalna oferta Common dla czytelników. Bukmachera, który nie ma prawa legalnie działać w Polsce.
O ile przedstawione zarzuty są prawdą, mogą w jakimś stopniu rzutować na postać Stanowskiego, jednak ciężko powiedzieć, czy to przechyli szalę zwycięstwa, ponieważ to, czego miał się dopuszczać Stanowski, to według słów Szalonego działanie na granicy prawa, a nie jawne łamanie. Przez podejrzenie złamania prawa doszło również do aresztu Boxdela. Wczoraj informowaliśmy Was o całej sytuacji, jaka to miała miejsce w związku z zawróceniem samolotu przez akcję spoofingową. Boxdel na swoim profilu udostępnił nagranie z aresztowania, kiedy to kilka radiowozów znalazło się prawdopodobnie pod jego posesją, po czym został skuty kajdankami.
Sześć radiowozów. Policja! Sześć radiowozów policyjnych. Dzień dobry. Tak.
Właściwie ja ogólnie dzwoniłem do was.
Dobrze, jest pan zatrzymany do wyjaśnienia sprawy. Zabieramy pana na komisariat, wszystko panu.
Chyba żartuję.
Proszę pana, bo to jest taka jest procedura, muszę pana do kierunku.
Michał został już wypuszczony z aresztu oraz posiada status poszkodowanego, a według wielu doniesień straty spowodowane zawróceniem samolotu mają być liczone w milionach złotych. Zobaczymy, czy służby złapią osobę bądź osoby za to odpowiedzialną, ponieważ sprawa jest bardzo medialna, jak i została nałożona spora presja na to, aby znaleźć osoby odpowiedzialne za ten czyn. Spora presja leży również na osobie odpowiedzialnej za rozprawę Dubiel kontra Wardęga. Jakiś czas temu informowaliśmy Was o tym, że miała miejsce kolejna rozprawa, na której pojawiło się wiele osób ze świata internetu czy freak fightów, w tym włodarze Federacji Fame MMA. Na miejscu osobiście wstawił się Dubiel oraz Wardęga, a Gimper w ostatnim materiale na kanale Zgrzyt opowiedział o tym, jak aktualnie wygląda sytuacja u Sylwestra.
I se tak gadałem ze wszystkim, z kim tam pogadałem? Z Sylwkiem trochę pogadałem, no bo wyszedł w tej przerwie.
A, to Wardęga też był na miejscu.
Wardęga był na miejscu, Dubiel był na miejscu, Dubiel z adwokatem, Wardęga z adwokatem, sędzia był. Tak, no to Dubiel gdzieś poleciał, więc tam no, nie zamieniliśmy nawet jednego słowa. Z Sylwkiem tam trochę porozmawialiśmy, on taki był, a co tam się dzieje w tym internecie? Widziałem, że z Filipem Chajzerem jakieś rzeczy. Ja mówię, no widzę, że odpoczywa, że faktycznie nie ten. On mówi, no czasem se coś tam zajrzę, nie? Ale że
Wygląda na to, że Wardęga faktycznie robi sobie przerwę od internetu i tylko od czasu do czasu dogląda, co się tam dzieje, a wolne chwile przeznacza na granie w gry, jak i odpoczynek. Inaczej sprawa ma się w przypadku Marcina Dubiela. Według słów Gimpera ten miał być bardzo zestresowany całą rozprawą.
Marcin, powiem ci, na mnie zrobił wrażenie, jak na niego patrzyłem, osoby bardzo zdesperowanej i zniszczonej życiowo. To powiem ci,
A to znaczy, co przez to rozumiesz, że co, taki zestresowany, czy nie wiem, zmęczony?
taki był zestresowany, świdrował mnie wzrokiem zajebiście mocno, że jak ja odpowiadałem na pytanie, to on człowieku tak. I patrzy, no mam okulary, więc nie widać, jakby nie mogę tego oczu pokazać, ale miał bardzo wybałuszone oczy, takie wbite we mnie.
No tak, ale no
Jak czytasz w książce, że ktoś kogoś świdrował wzrokiem, to Marcin Dubiel, to było to, że czułem, okej.
<laughs> to było to.
Marcin Dubiel widzi prawdopodobnie w tej rozprawie jedyną deskę ratunku, aby powrócić do internetu czy do świata freak fightów. Jednak jak sam Tomek podkreślił w rozmowie, widzowie mają do niego żal o krętactwo w późniejszych oświadczeniach i to, jak często influencer zmienia wersję wydarzeń, a sam papierek potwierdzający wygraną, o ile ta będzie miała miejsce, może, ale nie musi pomóc mu wrócić do internetu. I zamykając kwestię rozprawy, wiele osób ciekawi również sam przebieg zeznań, jak i podejście osoby prowadzącej tę sprawę.
No i co? Ogólnie sędzia moim zdaniem kuma sprawę. Widać, że jest bardzo w nią zaangażowany i nawet na sekundę się nie wyłączał, nie? Nie, no tam nie było czegoś takiego, bo to się zdarza na niektórych rozprawach, gdzie ja bywałem, Że ty se zeznajesz jako świadek, a sąd mówi, aha, aha, proszę mówić i se robi jakieś notatki w ogóle, wiesz, czasami
No tu trochę jest taka presja, bo znaczy no sprawa jest medialna w jakiś sposób, nie? W sensie no wchodzą w grę ludzie z dużymi zasięgami, więc i o wyroku się to jakoś poniesie i ten, no jest tak też, nie?
możliwe. Nie wiem, czy dlatego.
No jest, że trochę, ale no czuć na pewno taką presję, jak masz, wiesz, no że jakbyś się opierdzielał przy tej sprawie albo trochę tak podchodził schematycznie, no to też gdzieś by wyszło, nie?
Z dostępnych informacji wynika, że sędzia bardzo skrupulatnie podchodzi do sprawy. Sam akt oskarżenia przygotowany przez Dubiela również ma być całkiem spójny i sensowny w odczuciu Gimpera. Jednak nadal większość argumentów przemawia za Wardęgą, ale o zakończeniu sprawy zdecyduje sąd. Z kolei ekipa WK zdecydowała się otworzyć kolejną siłownię na świeżym powietrzu. Panowie już otworzyli tego typu siłownię, a ta spotkała się z bardzo pozytywnym odbiorem, bo w przeciwieństwie do tak zwanych siłowni dla emerytów, na tej znajdują się prawdziwe ciężary, które pozwalają odbyć pełny trening.
Gym we współpracy z naszym nowym partnerem Decathlon, który chce, żeby siłki zewnętrzne nie były tylko ławkami, ale prawdziwymi siłowniami. Już w środę, 21 sierpnia przekonamy się, kto jest najsilniejszy na targówku, na konkursie wyciskania leżąc. Siłownia prawdziwa, darmowa, targówek, geodezyjna, 76, to najsilniejszy. Środa, sierpień, Decathlon.
Jest to niewątpliwie godna podziwu inicjatywa. Z jednej strony widzowie, jak i osoby z zewnątrz mogą za darmo trenować i budować swoje sylwetki. Z drugiej strony jest to również świetna reklama dla ich marki, a w takim zestawieniu każda ze stron odnosi korzyści. Kliknij w odnośnik na ekranie i obejrzyj kolejny materiał.